Szanowni Państwo, zapraszam do zapoznania się z moimi strategiami inwestycyjnymi o nazwie AceActive. Dołącz do kapitałów, którymi zarządzam. Andrzej Stefaniak. Dane kontaktowe są podane w tle oraz w opisie filmu. Pozdrawiam!
Witam dzisiaj o poranku. Zobacz, na co teraz giełda czeka. To jest temat przewodni tego wpisu. Zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy i dawania lajków, jeżeli uważacie, że te materiały niosą dla Was jakąś wartość. Zaczynamy. Zobacz, na co teraz czeka giełda. W pierwszej kolejności będziemy zajmować się rynkiem amerykańskich obligacji, ponieważ przynajmniej ja widzę tutaj największy potencjał wkrótce wygenerowania impulsów, które będą miały przełożenie na różne klasy aktywów. Zobacz, na co teraz giełda czeka. Zaczynamy od amerykańskich obligacji, ponieważ jeżeli się okaże, że w kolejnych godzinach, kolejnych dniach będziemy świadkami mocnych przetasowań na rynkach amerykańskich obligacji, czyli albo rentowności, jeżeli pójdą w górę, będzie miało to wpływ na giełdę, albo jeżeli rentowności mocno zaczną spadać, to w takiej sytuacji także przełożenie na giełdę papierów wartościowych będzie duże, więc teraz giełda prawdopodobnie czeka na impuls, który pojawi się z rynku przyszłej stopy procentowej, oczekiwań co do tego, gdzie może być polityka monetarna w najbliższym czasie. Proszę zwrócić uwagę, jak pozycjonują się duzi gracze raportowani przez J P Morgana. Ci, którzy mają długie pozycje, ci, którzy mają krótkie, ci, którzy są neutralni, no i generalna pozycja, w którą stronę ci wszyscy inwestorzy teraz się pozycjonują, prawdopodobnie jest analogicznie dla całego rynku, czyli cały czas nie można mówić o jakimś ekstremalnym przesunięciu się nastrojów na amerykańskich obligacjach. Natomiast widać, że ostatnie dni, ostatnie tygodnie przynoszą nam już redukcję długich pozycji. Widać to jak na dłoni. Natomiast zobacz, na co teraz giełda czeka. Ten temat odnosi się przede wszystkim do danych o inflacji. Dzisiaj, a w szczególności jutro, rynek finansowy pozna ważne publikacje makroekonomiczne o inflacji i to one właśnie będą w stanie ruszyć oczekiwaniami co do przyszłej stopy procentowej. To one będą w stanie ruszyć rynkiem amerykańskiej stopy procentowej, a później może mieć to i prawdopodobnie będzie miało przełożenie na amerykańskiego dolara, a potem na rynek indeksów giełdowych, na rynek surowcowy, na różne inne klasy aktywów związane z ryzykiem. Dzisiaj poznamy mniej znaczące, ponieważ będzie to już pierwsza weryfikacja danych, które poznaliśmy miesiąc temu. Będzie to deflator P K B i widzimy tutaj, że w czwartym kwartale spadł on poniżej progu inflacyjnego, który był wyznaczany przez bank centralny do poziomu jeden i pół i gdyby się okazało, że Deflator pokazuje mocniejsze spadki inflacji, czyli jeżeli dzisiaj się okaże po godzinie czternastej trzydzieści, że jest to wartość jeden przecinek cztery albo jeszcze niżej, to jak widzimy tutaj na tym wykresie nikt nie spodziewa się tego o, typu odczytów, więc tego typu e, publikacja miałaby duże znaczenie dla rynku finansowego. Jednak przypominam, że w tym tygodniu najistotniejsze będą te jutrzejsze dane o inflacji, czyli, def-, e, czyli inflacja P C E, ulubiona miara inflacji Fedu, i to na nich będziemy skupiać e, swoją uwagę. Natomiast dzisiaj może być tak, chociaż nikt tego nie zakłada, że ten deflator okaże się niższy i to także miałoby duży przes-, wpływ na przesunięcie oczekiwań co do przyszłej stopy procentowej. Oczywiście im niższa inflacja, tym większy pozytywny wpływ na rynki finansowe, ponieważ będzie się zwiększała szansa na pierwszą obniżkę stóp procentowych. Myślę, że taka powinna być tego interpretacja. I eurodolar, który będzie pośrednio dyskontował tego typu dane, prawdopodobnie do tych informacji o inflacji niewiele się wydarzy i ani wsparcie jeden zero osiem, ani opory w okolicach jeden przecinek zero osiem sześćdziesiąt nie zostaną pokonane i będziemy się tutaj bujać, tworząc konsolidację, korektę o charakterze bocznym. Natomiast jak wiemy, dynamika P K B w Stanach Zjednoczonych musiałaby się znacząco zmienić, żeby miało to wpływ na rynki finansowe. Jednak prawdopodobnie niewiele się tutaj, e, zmieni i nie będą te dane miały wpływu na wydarzenia na rynkach finansowych. Pod koniec wczorajszej sesji pojawił się popyt w Stanach Zjednoczonych. Indeksy giełdowe już wyraźnie pokazały, że chcą rosnąć, że mają potencjał ku temu, żeby kontynuować tendencję wzrostową, że inwestorzy wychwytują już nawet najmniejsze cofnięcia do tego, żeby akumulować amerykańskie akcje. To jest dobra wiadomość i jest to zachęta do tego, żeby po danych o inflacji rynek giełdowy ruszył mocniej w górę. A przypomnę także, że jutro kończymy miesiąc na rynkach finansowych i wygląda na to, że tak jak mówiłem wczoraj, indeksy giełdowe w Stanach Zjednoczonych odwzorowują to, co się działo w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku. Zobaczymy, czy tak będzie. Natomiast wygląda na to, że faktycznie popyt na ryzyko nie ma ochoty odpuścić, a to jest dobra wiadomość przed marcem, ponieważ marzec jawi się to tutaj także jako miesiąc optymistyczny i dobry dla giełd papierów wartościowych. Natomiast dzisiaj nie ma już nie ma jakichś dobrych nowych informacji z giełd w Azji. Mamy w Hongkongu stabilizację, nie udało się pokonać ostatnich maksimów, one mają duże znaczenie, natomiast nie będzie ani negatywnego, ani pozytywnego wpływu tego, co się dzieje w Azji na notowania w Europie. Tutaj będziemy podlegać prawdopodobnie temu, co się dzieje na eurodolarze. Widać rosnącą relatywną siłę niemieckiego indeksu względem tego, co się dzieje w na, na, na giełdach papierów względem tego, co się dzieje na euro-dolarze. Każda korekta przeciwko euro będzie negatywnie działała na indeks DAX. Natomiast wygląda na to, że luty oraz cały ten tydzień będzie wyjątkowo korzystny dla indeksów giełdowych w Niemczech i będzie faworyzował scenariusze prowzrostowe. Natomiast od czasu do czasu pojawia się temat zamknięcia rządu w Stanach Zjednoczonych i znalazłem interesującą statystykę, która pokazuje, jak na przestrzeni ostatnich czterdziestu lat, za każdym razem, kiedy mieliśmy tego typu zjawisko jak zamknięcie rządu, co się działo z indeksem Standard and Poor's. Jeżeli zobaczymy na dzień, kiedy zostało ogłoszone to, że rząd został zamknięty, mediana pokazuje, że mamy do czynienia z neutralną sesją. Natomiast tego typu zjawisko trwa zwykle około dziesięciu dni, ale jeżeli rozpatrujemy już tego typu zjawisko, to po jego zakończeniu rynek zwykle jest wyżej o jeden punkt procentowy i w ostatnich latach raczej scenariusze były prowzrostowe w sytuacji zamknięcia rządu niż negatywne. Dlatego gdyby się to zjawisko pojawiło, to spodziewajmy się raczej wzrostów niż spadków. Myślę, że to jest scenariusz bazowy, który... Kolejny ciekawy temat to jest oczywiście dyskontowania danych o inflacji, przesunięć przyszłej stopy procentowej amerykańskiego dolara na rynku złota. Jeżeli się okaże, że inflacja jest niższa dzisiaj albo jutro, będziemy świadkami osłabienia amerykańskiego dolara, to spodziewajmy się także ruchu w górę, kontynuacji tendencji wzrostowej na cenie złota. Moim zdaniem jest to scenariusz bazowy, a gdybyśmy przeszli poziom dwa tysiące czterdzieści pięć, to znowu otworzą się i to mocniej perspektywy ku atakowi na maksima wszechczasów, na ostatnie ekstrema, które w ostatnich miesiącach były utworzone. Dlatego też, jeżeli tak się stanie, to wpływ amerykańskiego dolara i przesunięć w stopach procentowych będzie bardzo czytelnie faworyzował byki. Oczekiwania inflacyjne cały czas ładnie też prognozuje ropa naftowa, ale tutaj jak widzimy od wielu tygodni nic się generalnie nie zmieniło i prawdopodobnie konsolidacja na tym rynku oznacza, że w każdej chwili może dojść do ruchu wzrostowego albo spadkowego. Po prostu takie są uroki konsolidacji, ale opory w rejonie siedemdziesięciu ośmiu do siedemdziesięciu dziewięciu dolarów rosną na znaczeniu. No i oczywiście Bitcoin, rynki międzynarodowe teraz są pod wielkim wrażeniem trendów, które się dzieją na tej najbardziej popularnej kryptowalucie. Rynek rośnie, ma ochotę na kontynuację ruchu w górę. Ewidentnie gramy już hossę wzrosty pod halving. Prawdopodobnie test maksimum wszechczasów jest już tylko kwestią najbliższych tygodni. A dzisiaj o poranku Popyt na ryzyko moim zdaniem faworyzuje te scenariusze prowzrostowe, a krótkoterminowa perspektywa, czyli ten kanał wzrostowy, daje nam potencjał jeszcze na nieco ponad tysiąc dolarów wzrostów i dopiero wtedy moglibyśmy rozważać, czy ten Bitcoin może się chwilowo tylko zatrzymać, tworząc kolejną półeczkę konsolidacji z wyczekiwaniem na następną, na następną presję, na, na następny impuls na tym rynku. Jednak scenariusze prowzrostowe są faworyzowane jednoznacznie. Jeżeli się okaże, że po danych o inflacji ze Stanów Zjednoczonych mamy wzrosty euro-dolara, to automatycznie polski złoty powinien się umacniać i powinien być to czynnik zachęcający do polskich aktywów. Polski złoty, utrzymując się poniżej czwórki względem dolara, faworyzuje scenariusze prospadkowe. Polskie obligacje czekają na decyzję R P P w sprawie stóp procentowych, a warszawski parkiet powinien analogicznie do tego, co się dzieje w Stanach Zjednoczonych, także tutaj budować konsolidację, wyczekując następnego impulsu, który moim zdaniem jest bardziej prawdopodobny w górę niż w dół, ponieważ cały czas naruszamy górne ograniczenie szesnastomiesięcznego kanału wzrostowego i na razie nie ma podaży, która mogłaby doprowadzić do jakiejś korekty spadkowej. W hossie gramy scenariusze zakładające obserwacje wsparć, a nie oporów, więc w tym wypadku dopiero spadek poniżej dwa tysiące czterysta punktów byłby sygnałem, że coś negatywnego się dzieje, ale na chwilę obecną jesteśmy daleko od tych scenariuszy i faworyzowane są bardzo zdecydowanie te wszystkie te scenariusze prowzrostowe. Tak wygląda moim zdaniem sytuacja. Zobacz, na co teraz giełda czeka, czyli to są dane makroekonomiczne o inflacji dzisiaj, a w szczególności te dane, które poznamy jutro. Dziękuję za odsłuchanie tego materiału, zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy, dawania lajków i widzimy się i słyszymy dzisiaj po południu. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się, cześć!